O.
Drodzy Państwo, z Darkiem sobie dzisiaj siedzimy w studiu. Witaj, Darku.
Witaj, księże.
Bardzo cię cieszę, że nie jestem sam, a oprócz nas są jeszcze dorodne truskawki, które tutaj pałaszujemy i życzymy tego samego wszystkim radiosłuchaczom, żeby mogli troszkę mieć słodsze życie. W maju to jest jeszcze chyba za wcześnie na truskawki, ale ponieważ wszystko się zmienia, pogody też, więc naprawdę są słodkie. Próbowałeś, Darku?
Tak, bardzo dobre są, dziękuję.
To jemy. No i dobrego czasu, drodzy Państwo, zostańcie z nami. Kolejny wtorek maja, już za chwilkę radość Dnia Dziecka, potem Boże Ciało, wobec tego same radosne chwile. Miejmy nadzieję, że i ta audycja nie będzie smutna. Drodzy Państwo, jakiś czas temu Darek pojawił się w kościele Świętego Zygmunta i potem zaczął chodzić też ku mojej radości wraz z innymi na katechezy ewangelizacyjne i tak krok po kroku poznawaliśmy się coraz bliżej. Cieszę się, że dzisiaj jest naszym gościem, chociaż wchodziliśmy do studia Radia Fiat bardzo ostrożnie, krok po kroku, bo Darek no niestety nie widzi. Ale to nie jest tak, że mamy kogoś definiować przez jego deficyty, przez jego niepełnosprawność. Wobec tego, Darku, jak mógłbyś się przedstawić, kim, kim jesteś? Jesteś już dojrzałym mężczyzną, prawda?
Tak, jestem dojrzałym mężczyzną.
No to już jest po pięćdziesiątce raczej chyba, nie?
<clears throat> No, po sześćdziesiątce nawet.
Nawet. Jak, no, chciałem być miły, zacząłem od pięćdziesięciu.
<clears throat> Wiem, wiem, dziękuję.
Proszę.
<clears throat> Co mogę powiedzieć o siebie, o sobie? <clears throat>
Rodzinę też masz, bo, bo, bo miałem okazję ostatnio z twoją małżonką się spotkać, też była na katechezie, serdecznie ją pozdrawiamy.
Tak, mam. Dziękuję.
I co robiłeś w życiu?
Mam. <clears throat> Co robiłem?
Czym się zajmowałeś wcześniej? Bo przecież to nie jest tak, że y, całe życie byłeś niewidomy.
No oczywiście nie byłem. Pamiętam od dzieciństwa, jak po prostu <clears throat> szukałem. Szukałem sam nie wiem czego. Robiłem sobie jakieś <clears throat> wykopaliska, szukałem skamielin i tak dalej. Tak, tak, tak.
Odkrywca po prostu, poszukiwacz przygód.
Tak. <clears throat> Później, <clears throat> jak pamiętam, zacząłem chodzić do kościoła z mamą, z tatą również. Tylko że nasza rodzina, nie wiem, czy była w Bogu, czy raczej po prostu tak automatycznie to się działo, prawda?
Trochę z tradycji.
Z tradycji.
No nie byłem zbytnio szczęśliwy też w domu. Byłem jedynakiem. Tak. Tatuś lubił sobie <clears throat> popijać, robił często maratony. <clears throat> Mama płakała.
Trudne zatem dzieciństwo, ale wychodzisz z domu, zakładasz własną rodzinę i czym się zajmujesz?
No trudne. Rodzinę. Mhm. Zacząłem się zajmować wychowywaniem dzieci i tak jak umiałem.
No to jest fajne, że od tego zaczynasz, bo ja myślałem bardziej o jakimś zawodzie, a ty jednak o czymś, co jest bardziej fundamentalne, czyli rodzina, wychowanie, bo to jest chyba właśnie podstawowe zajęcie być tatą.
Dzieci, tak.
To jest powołanie.
Mhm. Tak, i aby dostać wcześniej mieszkanie, niestety, niestety może, stety, zapisałem się do Z M S-u, aby odpracować po godzinach. Bo no takie były czasy niestety, drodzy Państwo. Po dwóch latach, tak, po dwóch,
P R L, ta P R L. Pamiętajmy, przypomnijmy sobie ten skrót Z M S, czyli Związek Młodzieży Socjalistycznej, tak?
coś, coś w tym rodzaju, tak.
Tak mi się wydaje. Mhm.
No, pracowałem na dwie zmiany i po kilku latach tej charówki, na budowie oczywiście robiłem, po kilku latach tej charówki dostałem swoje wymarzone mieszkanie.
W Częstochowie to było?
W Częstochowie, w dzielnicy Północ.
Okej.
To były zasoby segmentu tak zwane.
I potem dalej było, była praca na budowie, czy zająłeś się właśnie już inną działalnością?
Była praca, jeszcze była troszkę praca na budowie, później e, pracowałem e, w pewnej poliklinice,
Mhm.
prawda? I tak się stało, że przypadek, nie przypadek, nie ma przypadków. Po prostu zacząłem filmować.
Kamera.
Kamera, tak, kamera, no coś pięknego.
Mhm.
Żona mnie namówiła na kamerę, idź filmuj. <laughs> Tak, komunię i tak dalej, i tak dalej.
Wesela, śluby, chrzciny. Mhm.
Wszystko, prace dyplomowe nawet robiłem.
Proszę, no to pięknie, pięknie. E, I co się wydarzyło dalej, to już usłyszymy po kolejnym utworze. Dzisiaj Darek wybiera tę część muzyczną. Abba to było twoje pierwsze życzenie, a teraz The Beatles.
Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Dzisiaj w studio starsi panowie dwaj, Darek i Jacek. Drodzy państwo, wobec tego i utwory z myszką. Troszeczkę wybiera je Dariusz. Zaczęliśmy mówić o tym, że twoją pasją i taką też zawodową czynnością było filmowanie różnych uroczystości, stałeś za kamerą, ale w jakimś momencie Znowuż coś do głowy ci innego przyszło. Tak jakaś myśl, że to chyba nie to. Jak to było?
Tak to było, że <clears throat> po prostu miałem bardzo dużo zleceń, już nie wyrabiałem nawet. Wynajmowałem innych, że tak powiem, kamerzystów, którzy w ty, podwykonawców.
Podwykonawców.
Były po dwa, trzy wesela w ciągu jednej soboty, niedzieli. No i kiedyś tak stojąc sobie w kościele, prawda, w czasie filmowania ślubu, Darek pomyślał sobie, już mam dosyć tego filmowania.
Już mi się nie chce.
Już mi się nie chce. I to tak prawdę mówiąc kilka razy było. Kilka razy.
Mhm.
No nie zdawałem sobie sprawy, o co proszę. I później się wydarzyło tak, że no niestety wysiadły oczy.
I to takie nieoczekiwane było, że niestety po-, poważna choroba, pomoc specjalistów też niewiele wniosła, gdy chodzi o operację okulistyczną.
Nieoczekiwane. Tak.
No i, i trzeba było wszystko przebudowywać. To na pewno jest szok, kiedy no, ten podstawowy zmysł, tak mi się wydaje, prawda?
Tak, tak.
Nagle tracimy go i, i jak tutaj układać sobie życie, jak się odnalazłeś, bo to na pewno też było straszne przeżycie pod względem emocjonalnym, e, duchowym. Jak wspominasz tamten czas? No, czy, czy, czy nie wiem, była jakaś depresja, czy jakoś szybko zacząłeś radzić sobie w tym, w tej nowej rzeczywistości, tak trochę po omacku?
Raczej, ja wiem, depresji chyba, nie wiem dlaczego, ale depresji nie było raczej. Raczej nie było. Jeszcze wspomnę a propos tego filmowania, że będąc w kościele bardzo często, ja byłem w kościele, ale nie byłem z Bogiem. Byłem daleko.
Czyli po prostu tak zawodowo byłeś w kościele, a nie osobiście.
Tak, tak zawodowo, tak zawodowo.
Mhm.
I tak przyznam się, no, około dwudziestu pięciu lat, powiem szczerze, nie chodziłem do kościoła, nie modliłem się.
Mhm, mhm.
Nawet pomimo utraty wzroku nie chodziłem, nie modliłem się.
Czyli to jakoś też nie popchnęło cię w ramiona Pana Boga, a miałeś do Niego pretensje, bo często ludzie jak cierpią, no to pytają: Boże, dlaczego mi to robisz?
Nie, tak. Nie, nie, nie miałem pretensji.
Nie, nie było czegoś. Mhm.
Nie miałem pretensji.
Dzisiaj nawet y, takie pytanie mi przyszło do, do, do głowy, no bo umówiliśmy się tam przed czternastą koło naszego kościoła Świętego Zygmunta. Mówię, jak Darek wie, że jest akurat ta godzina, nie? Czy może ma jakiś zegar, który tam mu mówi? W jaki sposób się orientujesz w ten sposób?
I mam zegarek, który mówi, ale nie potrafię z niego korzystać, <clears throat> dlatego przykładam sobie zwykły zegarek praktycznie do samego oka i coś tam, coś tam, jednym okiem, tak, centymetra, coś tam widzę.
Dobrze. Słabo, ale jednak z cent- odległości centymetra. Mhm, mhm. Okej, okej.
Dlatego zawsze wolę być przed czasem, jak się umówię.
Jasne. Jak się poznaliśmy, to ja byłem zdziwiony, jak ty opowiadałeś o swojej codzienności, to jesteś bardzo zaradnym człowiekiem, mimo właśnie e, tego problemu, że nie widzisz. To przecież jak ty mówisz, że e, rąbiesz drzewo na przykład, mistrzostwo świata, drodzy Państwo.
Mhm. Rąbę drzewo, mam duże, tak, no nie mam wyjścia, rąbę, tnę po prostu piłą ręczną tak zwaną, jeżeli ktoś pamięta, tak zwana twoje, moje.
Tak jest.
Węgiel też rąbę, bo mam duże głazy, nie mam wyjścia, noszę to na drugie piętro, muszę palić w piecu, mam centralne ogrzewanie na drugim piętrze.
Czyli jesteś bardzo samodzielny.
No niestety nikt mi nie pomoże, dlatego że żona też nie, no jest po ciężkim wypadku, chodzi o balkoniku, zakupy robię przeważnie sam.
Mhm.
Nie wiem, czy mnie oszukują w sklepie, czy nie oszukują, ale ufam ludziom.
No, no, myślę, że też musisz sobie radzić właśnie z, z pieniędzmi, prawda?
Tak, tak.
Rozpoznawać. To, to też jest takie zadanie, które też pewnie jest życiowo bardzo potrzebne. No ale nie tylko o tym wymiarze takiego życia codziennego chcemy rozmawiać, ale o tym wymiarze duchowym i do tego powracamy po przerwie muzycznej, tym razem polska artystka Irena Jarocka.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Darku, nasza audycja nazywa się Inne Spojrzenie, wobec tego nie chodzi o to, co widzialne dla oczu, czyli bardziej o to, co dostrzegalne sercem, jak to by podpowiedział Antoine de Saint-Exupéry z Małego Księcia. Najlepiej widzi się sercem. Zejdźmy więc na, na poziom serca, na poziom y, życia duchowego. No coś się zmieniło w twojej historii, bo jakby spotykam cię w kościele, przychodzisz na katechezy ewangelizacyjne, wobec tego jak to jest? Bo zostaliśmy na tym czasie, kiedy pojawiałeś się w kościele, ale tylko z strony tak zawodowej, ale mówisz sam, nie byłem wtedy z Panem Bogiem.
Tak.
Kiedy to się zmieniło? Co na to wpłynęło? Jak myślisz?
No ja po prostu nie myślałem o Bogu. Był bardzo daleko ode mnie. Gdzieś tam, hen, hen. W ogóle go nie miałem w sercu. I w tym roku, to był czwartek czy piątek wielkanocny, tak powiem, <clears throat> przed sobotą, siedząc przy stole, nie wiem, czy mogę mówić, kurczę, mi się łzy czy cisną do oczu.
No, próbuj, próbuj. Jesteśmy na żywo, to tym bardziej potwierdza, że jest to autentyczne, ale pamiętaj zawsze, Darku, mówisz tyle, ile chcesz powiedzieć, a wierzymy, że jest to też świadectwo, które komuś może pomóc. Taki jest sens naszej audycji.
Siedząc przy stole, nagle zobaczyłem tak wewnętrznie leżący krzyż na ziemi i przybijanego Pana Jezusa.
Mhm. No bo to mówisz, było przed Wielką Sobotą, tak?
Tak, ale tak.
Czyli Wielki Piątek, dzień, kiedy wspominamy Jego mękę i śmierć.
A w ogóle o tym nie myślałem i nagle poczułem też w środku, nie wiem, poczułem, tego się nie da nazwać, dopóki ktoś nie doświadczy.
Mhm.
Nie odczułem tego jakoś fizycznie, nie odczułem, nie wiem jak to nazwać, wewnątrz siebie, tak jakoś duchowo okropny ból. Okropny ból Jezusa.
Mhm. Wielkie więc wewnętrzne przeżycie. I to cię jakoś zmotywowało do tego, żeby szukać go w kościele, tak?
Nie wiem jak to też nazwać, po prostu same nogi mnie zaniosły do kościoła. Poczułem się w pewnym momencie w kościele lepiej jak u siebie we własnym domu.
Mhm. Myślę, że, że jakoś ten ból doprowadził do tego, że tam doświadczyłeś też miłości.
Tak, tak, poczułem Pana Boga. Pan Bóg jest żywy wśród nas. Ksiądz Jacek, <clears throat> oczywiście byłem u spowiedzi.
To jest tajemnica, wobec tego nie będziemy o tym mówić. Natomiast cieszę się, że potem zacząłeś chodzić na, na katechezy. Czy to też jakoś pomaga twojej wierze?
Tak, dzięki, dzięki księdzu Jackowi, który powiedział, że są te katechezy, chodzę na każdą jedną, jest pięknie.
Przypominam, to katechiści drogi neokatechumenalnej dzielą się swoim świadectwem życia i pogłębiają też naszą wiarę. Jeszcze w tym tygodniu zapraszamy. Dzisiaj mamy wtorek, to w czwartek o dziewiętnastej, w poniedziałek już ostatnie spotkanie, kiedy będziemy otrzymywać egzemplarz Pisma Świętego, żeby tą Księgę Życia cały czas mieć ze sobą.
Zatem y, jesteś już w kościele i też masz taką potrzebę pogłębiania wiary, bo wiem, że wieczory spędzasz z kolei słuchając księdza Piotra Glasa, tak?
Tak.
E, czyli gdzieś mocno wszedłeś na tę ścieżkę rozwoju duchowego.
Tak. Praktycznie rzecz biorąc, czuję się tak, jakbym docierał do ziemi obiecanej.
Drodzy Państwo, już chciałem jakiś czas temu zaprosić <laughs> Darka na rozmowę do studia, ale Darek mówi, no jeszcze nie jestem gotowy, jeszcze się boję. Natomiast bardzo się ucieszyłem, jak po wczorajszej katechezie mówi, chyba dojrzałem, możemy to w końcu zrobić. Także gratuluję Ci tej szczerości i tego, że chcesz się dzielić ze słuchaczami swoimi przeżyciami, które łatwe nie są, powiedzmy to szczerze, ale to jest też część Twojej historii zbawienia.
Tak. Tak.
A myślę, że taki jest sens, aby opowiadać innym to, co Bóg robi w naszym życiu, bo, bo to jest też jakiś dowód na Jego istnienie i argument, aby inni też dołączyli do grona tych, którzy wędrują do Bożego Królestwa. Teraz taki utwór, który Darek wyciągnął gdzieś z lamusa. Tutaj mieliśmy problem, czy rzeczywiście ta grupa jest, ale jest, drodzy Państwo. The Rubettes chyba coś takiego. Posłuchajmy.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Dzisiaj moim gościem jest Dariusz, który dzieli się dość otwarcie historią swojego życia. To jest historia też naznaczona cierpieniem, co tu dużo mówić, z różnych powodów. Wczoraj no, byłem w szpitalu klinicznym, gdzie też ktoś znajomy walczy o życie, jego żona odchodzi od zmysłów i, i bardzo trudno jakoś poza byciem i poza trzymaniem kogoś za rękę, kiedy różne także oskarżenia wobec Pana Boga się cisną na usta osób, które przeżywają takie wielkie cierpienie. Bardzo trudno coś mądrego i ważnego powiedzieć. Ty jakoś nie jesteś człowiekiem, który gdzieś tam wygraża w stronę nieba.
Nie, nie jestem takim.
Mimo wszystko.
Tak, mimo wszystko.
Wobec tego, jak to jest dzisiaj między tobą a Panem Bogiem, Darku?
Nawet ja Czuję, że po prostu jesteśmy bardzo blisko, bardzo blisko, jak mógłbym nawet powiedzieć, że jesteśmy jednym, jednością.
Hmm. Do tego ma prowadzić komunia, tak? Że rzeczywiście przyjmujemy Jezusa, aby doświadczać tej bliskości z Bogiem takiej namacalnej.
Tak, tak.
Mhm.
Modlę się bardzo często o Ducha Świętego, żeby zstąpił na nas, na moją rodzinę i na całą naszą kochaną parafię Zygmunta, świętego Zygmunta.
Dziękujemy Ci za to, że przychodzisz do naszej parafii, choć tam nie mieszkasz, <laughs> jesteś, tak, ale y, szanujemy decyzję wszystkich, którzy chcą nas odwiedzać i spotykać się z Bogiem.
Wiem, wiem. Tak, to była kiedyś parafia mojej żony. Ponad czterdzieści trzy lata temu braliśmy tutaj ślub.
O proszę, to tego nie wiedziałem. Jestem to w stanie sprawdzić w księgach parafialnych, jak najbardziej. Dobrze, ale powracamy do, do tego mm, poważnego właśnie e, gadania sobie o tym, co dzisiaj się dzieje e, na płaszczyźnie twoje, twojej wiary, tak? To nie jest tak, że czujesz się już spełniony, nawrócony. Jak, jak to jest? Ciągle jeszcze chyba jesteś takim trochę poszukiwaczem skarbów z dzieciństwa, który ciągle chce więcej tego Pana Boga odkryć.
O tak, bardzo, bardzo pragnę. To jest jedyny chleb, jedyny pokarm, którym człowiek może się żywić, tak naprawdę. Nie w cudzysłowiu, tylko naprawdę tak to odbieram. Bo odbieram to, że to jest moje szczęście po prostu, że Bóg się, że się zwróciłem do Boga, Bóg do mnie, prawda? Do Jezusa Chrystusa, do Matki Bożej.
Bo to jest jednak różnica, jak porównujesz to, co było w dzieciństwie, gdzie też chodziłeś z rodzicami do kościoła, ale to było takie bardziej z przyzwyczajenia, z tradycji, a to, co jest teraz, prawda?
Tak. Tak. Teraz jest otwartość, jest otwarte serce na Pana Boga.
I myślę, że rzeczywiście, chociaż nie jest tak, że zawsze emocjonalnie jesteśmy pozytywnie jakoś podźwignięci po, po modlitwie, bo czasami te emocje są różne, ale jednak jesteśmy przekonani, że ta, ta moc z nieba nas dotyka i, i e, rzeczywiście człowieka krzepi, że w tych wszystkich trudnościach mamy świadomość, że nie jesteśmy sami, ale mamy tę wielką pomoc tego Bożego Sprzymierzeńca, który ciągle okazuje nam miłosierdzie.
Tak. Tak, przedtem, prawdę mówiąc, to byłem tak jak gdyby taki y, smut, takim smutnym człowiekiem. Niby żyłem, prawda, byłem smutnym człowiekiem, a teraz czuję takie szczęście, radość.
Mimo wszystkich życiowych trudności, które nie znikają tak po prostu.
No oczywiście.
Bo o wielu sprawach nie mówimy, bo to nie nadaje się na antenę, to są zbyt osobiste tematy, natomiast tego cierpienia dalej w twojej rodzinie jest sporo.
Bardzo dużo.
I myślę, że to jest też no, taki temat twoich rozmów z Panem Jezusem, bo z Nim o wszystkim możemy rozmawiać przecież, prawda?
Tak, tak. Proszę Matkę Bożą również, o, o, oby, aby wstawiała się za nas do swojego ukochanego Syna Jezusa, za naszą parafię, za księdza Jacka.
Moi drodzy, ten czas był bardzo piękny, bo urodzili się nowi księża z racji zesłania Ducha Świętego, święcenia kapłańskie, ale też wielka feta mistrzowska w Częstochowie, bo Raków jest mistrzem Polski, dlatego zgodnie z życzeniem Darka na koniec audycji We Are the Champions, zespół Queen.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Dobiega końca czas naszej audycji. Darku, no to może pomachasz ręką do kogoś i pozdrowisz serdecznie przez falę eteru.
Tak.
Proszę bardzo.
Pozdrawiam swoją, moją ukochaną żonę, moje kochane dzieci, kochanych parafian naszych, również całe, całe studio tego naszego radia.
O, proszę. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że ktoś o nich wreszcie pomyślał.
No właśnie, kurczę.
Niech Pan Bóg wszystkim błogosławi, drodzy Państwo. Cieszę się, że Darku dzisiaj dzieliłeś się z nami w czasie tej audycji historią Twojego życia. Życzymy, aby było pięknie, abyś doświadczał tej mocy z nieba i też ludzkiej serdeczności. Spotykamy się, mam nadzieję, już w nowym miesiącu. Zapraszam, drodzy Państwo, w czerwcu. Słuchajcie Radia Fiat. Kłaniam się, do usłyszenia.
Do usłyszenia.